No fajne miejsce. Ale niestety komuś się to nie spodobało. Ale mam przeszkodę na drodze rowerowej. Czekaj, ja ci tu nadepnę. Właściwie same polskie rejestracje na razie widzę na tych przyczepach. Tutaj Słowak, Słowak. Wjechaliśmy taką ścieżką leśną. Wjechaliśmy na... Dzień dobry. Dzisiaj wybraliśmy się na krótki, szybki weekend. Jedziemy na Słowację i chcieliśmy właśnie w Korbielowie, chcieliśmy tutaj się przenocować, gdzieś kamperem stanąć. I słuchajcie, pole biwakowe. Na mapie, na goglach jest, na Park for Night jest. I ja teraz tutaj jestem. Patrzcie, jak to wygląda. Tak to, słuchajcie, wygląda. Nie ma pola biwakowego. Teren prywatny. Nie jest nic przygotowane tutaj, niewykoszone. Tu stoi wiata, która jest na reklamach. Jeszcze tutaj było miejsce na ognisko. O, tutaj można sobie na przykład było kamperkiem stanąć. No fajne miejsce. Ale niestety komuś się to nie spodobało. I znaczy ja myślę, jakby ktoś tu z namiotem jechał, to by może by tutaj nikt nikogo nie przegonił. No miejsce jest super. Patrzcie, jaka panorama. Jaki widok. I na dole właśnie kamper nasz stoi. A ja muszę teraz się przygotować, jak ja tutaj wykręcę i nawrócę. Chyba będę musiał cofać aż tam do tej szerszej drogi. Bo tam po prawo, jak teraz patrzycie na prawo, tam płynie strumień. Więc tam nie za bardzo umiem wykręcić. Ach, tutaj podjadę do góry może. No ale to mi nic nie da, bo nie wykręcę tam. Tam nie wykręcę. Nie wiem jak tutaj. No będę kombinował. A idę tam gdzie Hania. Bo tam jest tutaj no, taka duża trawa. Słuchajcie, no i podjazd. Zobaczcie, jaki tu jest podjazd ostry. Tu idzie jedna droga, tu druga. A tu jeszcze Hania poszła. Dobra, przejdźmy tam. Patrzcie, tu jest... O, tu mam strumień. Nie wiem, może tutaj tu jest jakaś ławeczka. Może tutaj mi się uda wykręcić. O, może tutaj, tu idzie ta ławka. Zjadę, wyjadę tyłem. No, a Hania poszła tu do góry. Też idę tam zobaczyć. Miejsce jest przepiękne.
Tak, my jesteśmy niedaleko granicy, kawałek mamy do granicy słowackiej i jedziemy na Słowację. Jedziemy nad jezioro Orawskie, na kemping. No, ja spróbuję tutaj jakoś wykręcić.
Grzesiu będzie cofał właśnie. I będzie tutaj nawracał.
Dojechaliśmy na Słowację, na kemping Jemi. Po drodze kupiliśmy sobie taką kuchenkę indukcyjną i spróbujemy na niej zupę podgrzać. Nie będziemy gazu korzystać. A jak kemping wygląda, to ja Wam pokażę po prostu jutro. To kamp Jemi. A tu jest drugi autokamp Studnickie, czy tak się jakoś nazywa, czy jedzie właśnie w tamtą stronę. Tam jest większa taka łąka, a tu jest więcej taki bardziej, jakby to powiedzieć, na słowackie warunki ekskluzywne, bo są fajne te łazienki. No i fajnie tam jest, podoba mi się. Tutaj już mamy wjazd do kempingu. I tam jak ta przyczepa wchodzi, w lewo jest już wjazd na sam kemping. Tutaj nasze stanowisko. Hania się opala. Piękny dzień dzisiaj jest, super. Tu mamy sąsiadów ze Szwajcarii, z Krakowa.
No ładnie tu jest, jaki piękny widok na Tatry mamy. Tu prysznic jest.
Pięknie, no na Tatry super.
Na następnym kempingu obok.
Zobacz, jak tam budują te gety.
Taki jest. Chyba następnym razem tutaj przyjedziemy. Dużo przestrzeni jest, bardzo fajnie. Mało ludzi. Może jutro dojadą Słowacy. Ale ładny tu jest widok, piękny. Tam jest most jakiś. Konik znowuż wodą wraca.
I teraz całe jezioro Orawskie w pełnej okazałości.
Już Wam pokazuję cennik, jak to tu wygląda. No, tu możemy sobie zrobić ognisko, wypożyczyć taki, nie wiem, miskę taką na robienie ogniska. O, patyki <clears throat> na grilla i drewno, które też na pewno można kupić, nie wiem za ile. A tu też jest drewno właśnie na ognisko. Cafe Bus. A my jedziemy na wycieczkę rowerową. Ale mam przeszkodę na drodze rowerowej. Czekaj, ja ci tu nadepnę. O.
To jest taka bardziej ścieżka piesza niż rowerowa.
No to chyba kiedyś była ścieżka rowerowa, tylko to zarosło, poniszczyło się. Swoją świetność już przeżyła. O, jadąc po drodze, znowuż kolejny autokamp. Stara Chora. Zjedziemy tutaj, bo tu widzę, że jest strzałka. I zobaczymy, jak to wygląda. Wstęp do kampu jest płatny. Jest płatny, no dobrze, ale my jedziemy tylko zobaczyć, jak to wygląda i zaraz uciekamy stąd. Bo tu też można na te... Tu można też przyjeżdżać po prostu na takie jednodniowe pobyty bez noclegu. No też fajne miejsce, powiem wam szczerze. No bo ja się tutaj tą z górki nie chcę przelecieć, bo przednim hamulcem hamuję i nie chciałbym przelecieć do tyłu z tej górki, znaczy do przodu z tej górki. Tu jest recepcja. Zjeżdżamy do wody. Tutaj zabudowują sobie podest. Widzę, że tutaj dużo pod nas Polaków robiona jest. Właściwie same polskie rejestracje na razie widzę na tych przyczepach. Tutaj Słowak, Słowak, a tam wyżej z Polski.
Jestem teraz w toalecie. Takie mamy toalety tutaj na tym autokampie. I do pryszniców tam, nie wiem, czy to mogę wejść, zobaczę. O, tak to tutaj z tej perspektywy wygląda. Dużo takich przyczep na stałe tutaj chyba stoi. Przyjeżdżają właśnie na jetach pływać, ryby łowić. Bo tu można właśnie wędkować. No, a tu mamy prysznice. Wszystko ładnie zadbane. O. Nie wiem, jak tam z cenami. Może gdzieś jak pojedziemy, będziemy wyjeżdżać, to może gdzieś tam będzie cennik, to pokażę wam ceny.
Akwen do uprawiania.
No. I kemping też tutaj jest usytuowany na takich półkach. Tu mamy kolejny kemping przy jeziorze Orawskim, takie ceny. Tutaj się to tak prezentuje. Kolejny kemping, nie wiem jak się nazywa, ale jest zaraz niedaleko tego, co byliśmy poprzednio. I tu już mamy kampery, no i też widzimy, że wszystko praktycznie to polskie tablice rejestracyjne, krakowskie. Powiem wam, że jezioro bardzo fajne. Zaczyna mi się to coraz bardziej podobać, mimo że taka dziś jest ponura pogoda. Ale jest fajnie. I co, Hania, podoba ci się tutaj, nie?
No, brakuje ścieżek rowerowych jedynie.
Czego? Ścieżek rowerowych, no.
Ścieżek rowerowych brakuje. No, ciężko.
Jest ścieżka rowerowa, stara ścieżka rowerowa, którą my jedziemy, ale bo widać, jest wyasfaltowana, no ale korzeni dużo.
Korzenie, wysoko, całe korzenie wysoko. Tam jest jeszcze jakaś plaża fajna. Nie wiem, czy będzie szło tu brzegiem, bo gdzieś tu rzeka wpływa, ale rzeka będzie tam Grzegorz, tam tam.
No nie, rzeka wpływa tam chyba, no.
No to dojedziemy rowerami.
Tam będzie wpływała, a tutaj jest... My pojedziemy tam do tego miejsca i będziemy wracać, bo już jest późno. A chcemy jeszcze trochę dzisiaj posiedzieć, pogadać, więc... No też fajne miejsce. No ta woda jest mały stan wody, bo ta woda nam dochodziła tu aż. To wszystko było w wodzie kiedyś. Także...
A my mamy, Grzegorz, kemping tam, nie? Tam to naprzeciwko tej wyspy.
A my mamy... Tak, my mamy tam za tą wyspą.
Ale to my mamy dużo? Może nie mamy?
No nie, bo my musimy tam, to byśmy musieli aż tam do Polski objechać. Do Polski i znowu wjechać z drugiej strony. Nie, bez sensu. Bez sensu.
Bo to innym razem, to rano.
Ale bez sensu.
Trzeba wcześniej rano odjechać i dojechać znowuż do tego miejsca.
No.
Tak sobie zrobimy następnym razem, ok?
Dobrze.
Albo jutro, zobaczymy.
Okej, no zobaczymy.
Dobra, to co, jedziemy?
To idziemy dalej, bo szkoda dnia.
No, a zobaczcie, tutaj są takie zatoczki porobione z przystaniami i tutaj są takie domy pływające na wodzie. I to można sobie taki kemping i on jest fajny, bo to można się przepłynąć w inne miejsce i do innej takiej zatoczki i zamieszkać w innym miejscu, nie? Jedziemy dalej, a jedziemy teraz drogą, bo się trasa rowera skończyła. Jesteśmy w Trestnej. I jedziemy tam, gdzie rzeka wpływa właśnie do jeziora Orawskiego. Dojechaliśmy na tamę. Tu mamy tamę, tu mamy już rzekę na zaporze i tu mamy zrobioną, jest elektrownia na tej zaporze. Zobaczcie, jak to wygląda.
Trzeba tam na dół zjechać.
No,
Jak to wygląda z dołu. No jest, faktycznie.
jest.
Zapora i tu słyszę, no to ta rzeka tu płynie w prawo, z tego zalewu płynie tam rzeka. Bo widzisz, że nie płynie pod górkę.
No tak.
No.
To napłynie, z zalewu wypływa, a dopływa z drugiej strony.
Wypływa z zalewu. No.
No, wszystko mi się pomieszało.
Będzie trzeba na drugą stronę zalewu zobaczyć, jak tam rzeka wpływa.
Dobra, ale przynajmniej wiemy. Dobra. Teraz mamy spojrzenie z innej perspektywy na zaporę. Dalej.
Jedziemy. A jeszcze, Grzegorz, chciałam, żebyś zobaczył, ile jest kilometrów na nawigacji do... Tam, gdzie nie, tam gdzie byliśmy na termach, bo mi się wydaje, że myśmy stąd jechali.
Do naszego kempingu stąd.
Te termy, jak one się nazywały?
Chochołowskie. No i do Term Chochołowskich z tego miejsca, w którym tu stoimy, mamy 25 minut jazdy, 24 km. Oczywiście samochodem, nie? My jesteśmy rowerami. O. Także tak by to trzeba było odwrócić.
No to możemy jechać chyba tam.
Jeszcze inaczej.
No by się musiał obrócić rowerem.
No nie, inaczej to tą mapę muszę odwrócić, czekaj.
Ty się odwróć.
O, tak. Tak, o właśnie. Czyli my byśmy musieli jechać w tą stronę, co myśmy teraz z góry, tak, bo my teraz pojedziemy tu w prawo i pojedziemy do góry na nasz kemping.
Z powrotem, no. No. Tak. I na rowerach możemy sobie na termy jechać.
Nie? A my mieszkamy tu w Namestowie. Dobra, jedziemy.
Jedziemy. Let's go.
Jedziemy dalej.
Tak, jedziemy dalej, bo jest późno.
Zobaczcie, wjechaliśmy taką ścieżką leśną. Wjechaliśmy na cmentarz żydowski prawdopodobnie. Z tego, co widać po pomnikach. Tak, żydowski cmentarz. Ale widać, że jest opuszczony ten cmentarz. Że tutaj nikt nie przyjeżdża, nie wiem, może tak w tradycji tego nie ma. Idziemy poczytać tam, bo jakaś tablica będzie, która nam powie dokładnie, co to jest. Ale żeśmy wjechali tutaj, ja wam powiem, to jest taka niespodzianka trochę, no, mówiąc, jak cmentarz może być niespodzianką, ale to jest raczej zabytek.
O, tu jest napisane. Zaraz to sfilmuję i będziemy to mogli sobie poczytać. Tak, żydowski cmentarz. Pierwszy raz jestem na takim cmentarzu. Tu jest kod kreskowy QR, który możemy zeskanować i tu poczytać. A tu jest po słowacku i po angielsku. Tu jeszcze jest jakaś tablica. Też ją możemy... Jezus. Też ją sfilmujemy, żebyście mogli sobie poczytać. Zresztą ja też jestem bardzo ciekawy. O, to są chyba nazwiska wszystkich tych. I popatrzcie, to są nazwiska. I pozobaczcie, to są... Oni zginęli w Oświęcimiu. Oświęcim, obozie koncentracyjnym. Ze Streleny i Sobibor. Popatrzcie, ile nazwisk. I też tu chyba ich prochy są pochowane. Dobra, dajemy im spokój, niech odpoczywają. A my dalszą naszą podróż.
Idę zobaczyć, czy tu dojdziemy do naszego kempingu. I też weź swój rower.
No ja bym się musiał wracać, wiesz, to nie będę musiał prowadzić. O, rzeczywiście, jesteśmy na naszym kempingu. No, szybciutko na kempingu jesteśmy.
Ale fajnie. Teraz relaksik.
No.
Grzegorz, to co grzejemy?
No grzejemy bigosik oczywiście. Bigos, bigos.
Smakował ci, tak?
Tak, kochanie, bigos.
No, nie ma to jak.
Dobra, rozłączam.
Miły dzień był.
Miły dzień, super.